Niemiecka baza dwieście jedenaście została zbudowana w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym czterdziestym trzecim w górach Myhlig-Hoffmann. Góry te zostały odkryte przez trzecią niemiecką ekspedycję arktyczną w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym trzydziestym dziewiątym roku, kierowaną przez kapitana Alfreda Ritschera i nazwaną imieniem dyrektora oddziału niemieckiego Ministerstwa Lotnictwa. Zgodnie z informacjami znajduje się tam podziemny kompleks Nowa Szwabia z Nowym Berlinem jako stolicą ocalałej Rzeszy, na czele którego stał generał S S Hans Kammler. Kim była ta osoba, przedstawiamy w filmie Gdzie zniknął Hans Kammler. Istnieje wiele dowodów na to, że baza ta została zbudowana dzięki niemieckim łodziom podwodnym, które wykonywały ciągłe rejsy na południowy Atlantyk, argentyńską ziemię ognistą i wody Antarktyki. Ustawione bulwary i stacje meteorologiczne od Antarktydy aż po region Patagonii w Argentynie sprawnie informowały uboty o stanie pogody. Grossadmirał Karl Dönitz cały czas utrzymywał dużą liczbę łodzi podwodnych na południowym Atlantyku, pomimo szalejącej wojny na północnym Atlantyku. I to Dönitz został drugim Führerem europejskich Niemiec, które poddały się właśnie w Europie. Natomiast Nowa Szwabia ze stolicą Nowym Berlinem nigdy się nie poddała. Zarówno Stany Zjednoczone, jak i Wielka Brytania nie mogły zostać bezczynne w kwestii Antarktydy i ustanowiły tam swoją obecność już podczas wojny. Część Niemców, która przygotowywała się na Falklandach do przesiedlenia na Nową Szwabię, została schwytana i poddana skrupulatnym przesłuchaniom. Argentyna od samego początku wspierała działania Niemiec i już w tym samym roku, w którym powstała niemiecka baza dwieście jedenaście, zgłosiła roszczenia do Antarktyki. Cały czas pomagała Niemcom w walce z naciskiem U S A i innych krajów Ameryki Południowej. W marcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku Stany Zjednoczone powiedziały dosyć zabawy i zmusiły Argentynę, by wypowiedziała wojnę Niemcom i Japonii. Jednak nic z tego nie wyszło, bowiem wojny zostały wypowiedziane tylko na papierze i to bezskutecznie. Peronowie chronili niemieckich nazistów i pozwolili organizacji Odessa na utworzenie kanału przerzutowego do Argentyny. Korzystali z niego niemieccy naziści z zasługami i ci, co mogli się przydać przy konstrukcji przyszłej czwartej Rzeszy Niemieckiej. W argentyńskich archiwach znaleźć można zapisy marynarki wojennej, które donoszą o niezwykłych statkach-dyskach operujących u wybrzeży ich kraju podczas drugiej wojny światowej i jak i po wojnie. Już wtedy trwał ściśle określony harmonogram przerzutu technologów i inżynierów do Nowej Szwabii.
Czy niezwykłe dyski były już funkcjonującymi Haunebu i Vrilami, nie wiadomo. Może tak, a może nie. Znane są bowiem informacje na temat wizyt tajemniczych gości ze Srebrnego Globu, którzy w obecności tybetańskich mnichów rozmawiali z głównymi przywódcami trzeciej Rzeszy Niemieckiej, a starożytny symbol swastyki był tu niejako kluczem do współpracy między być może szarakami lub jakąś inną cywilizacją z gwiazd, która mogła w ramach jakichś umów pomóc wspólnikom spod znaku swastyki zaludnić bazę dwieście jedenaście. To, że trwały pełną parą cały czas badania związane z rozwojem technologii kosmicznej, nie ulega żadnej wątpliwości. Nie przez przypadek przed obserwacjami U F O w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Stanach Zjednoczonych, jak na ironię, zaczęły się obserwacje U F O w Nowym Meksyku, bowiem właśnie tam testowano niemiecką broń. Jak mówiono wśród niemieckich nazistów, goście ze Srebrnego Globu szczerze obdarowali Niemców najnowszą i niespotykaną technologią, którą mogli ogarnąć w momencie swojego rozwoju technologicznego. W ten sposób powstały idee stworzenia broni dźwiękowej wykorzystującej wahania atmosferyczne oraz broni promieniowej. W zapisach pojawiają się takie nazwy jak Windkanon, Schallkanon, Kraftstrahlkanone. Niemcy rzekomo mieli wiele planów dotyczących tych artefaktów, ale nie ma informacji wskazujących, że którykolwiek z nich został zbudowany w ostatnich dniach konfliktu w Europie. Jednak kapitan U dziewięćset siedemdziesiąt siedem, który poddał się w Argentynie kilka miesięcy po kapitulacji Niemiec, ujawnił w swojej książce U dziewięćset siedemdziesiąt siedem, że japońskie delegacje wysłane do Berlina obserwowały śmiertelne promienie S S prymitywnych broni mikrofalowych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Była ona na wyposażeniu pilotów Haunebu i Vril. Baza dwieście jedenaście przede wszystkim była miejscem supernowoczesnym. Przegrana wojna w Europie nie znaczyła, że przegrała ją Trzecia Rzesza Niemiecka. Jak wiadomo, Europa to tylko część świata, a druga wojna była wojną światową, a nie europejską. Zmiana polityki i nastawienia spowodowała istną eksplozję technologiczną wspieraną w rozwoju przez pewne cywilizacje, wybrane z tych dwunastu, z którymi Niemcy nawiązali prawdopodobnie współpracę. Pierwsze lądowanie na Księżycu przez Niemców miało miejsce na Mare Imbrium dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku o godzinie jedenastej dwadzieścia sześć przy użyciu rakiety Mite. Pierwszym człowiekiem na Księżycu był kapitan lejtnant Werner Theisenberg z Kriegsmarine. Właściwie większość prac przy zadaniach księżycowych wykonywała marynarka wojenna, a nie Luftwaffe.
Lądowanie odbyło się bez kontaktu radiowego z głównym centrum kontroli Wilhelmshaven lub drugim centrum kontroli zlokalizowanym w pobliżu Anzio we Włoszech. Od pierwszego dnia lądowania na Księżycu Niemcy rozpoczęli drążenie tuneli pod powierzchnią, a pod koniec wojny istniała na Księżycu mała nazistowska baza badawcza. Większość informacji z niej docierała drogą radiową do niemieckiego podziemnego centrum kontroli kosmosu w Nowej Szwabii. Baza na Księżycu była wyposażona w specjalistyczne systemy podtrzymywania życia, których technologię Niemcy otrzymali prawdopodobnie od samych szaraków. Jest całkiem możliwe, że Niemcy używali zaawansowanych systemów podtrzymywania życia, opracowanych początkowo dla ich większych turbin Waltera i okrętów podwodnych darmowej energii, które pływały po oceanach bez wynurzania się na powierzchnię. Wszystkie badania były skierowane na eksplorację kosmosu, a przyświecała im książka Nikoli Tesli Podróż na Marsa. Czy już tam jesteśmy? Jules Verne i inni pionierzy science fiction pisali o tym, co wówczas uważano za naciągane, o eksploracji Księżyca i planety Mars. Opierali swoje klasyczne dzieła literackie nie tylko na własnej płodnej wyobraźni, ale co ważne, na dzikich plotkach, które krążyły, że takie podróże już się odbyły, dokonane przez grupę naukowców, wszystkich członków tego samego tajnego stowarzyszenia. Podłączyli się do nieznanego źródła zasilania, używając go, aby ułatwić narodziny lotu lata przed braćmi Wright. Skontaktowany z tym tajnym braterskim zakonem Nikola Tesla wspierał ich sprawę, wymyślając własną, ulepszoną metodę podróży międzyplanetarnych, która została skopiowana i wykorzystana przez Adolfa Hitlera i New World Order. Baza dwieście jedenaście była rozwojowa. Grupa Niemców obecnych już na Księżycu, która drążyła tunele, napotkała spuściznę po starożytnej cywilizacji. Wspomagający ich szaraki wskazali miejsca, gdzie istniały jeszcze budowle, a w nich technologia. Od razu zrozumiano, że rozpracowanie jej zajmie wiele lat, ale cały czas przyświecała im idea czwartej Rzeszy Niemieckiej, która jako pierwsza objęłaby panowanie w przestrzeni naszego Układu Słonecznego. Szaraki wskazały Niemcom jeszcze podziemne obiekty, w których znajdowały się szczątki i szkielety istot przypominających gady i ludzi, a także technologię Oriona. To miejsce zostało zidentyfikowane przez Andromedan jako pod wyznaczonym kraterem Jules Verne po drugiej stronie Księżyca na półkuli południowej. A ten podziemny obiekt jest mniej więcej wielkości stanu Nowy Jork.
Te podziemne obiekty zawierają ogromne jeziora, przeszczepione życie z ziemi i sprzęt technologiczny obcych, który został porzucony i pozostawiony tam od poprzednich mieszkańców obiektu dawno temu. O tym wszystkim wiedział wywiad amerykański, rosyjski i brytyjski. Nie bez przyczyny przygotowywano operację High Jump, która miała jeden konkretny cel – zakończyć drugą wojnę światową, likwidując zupełnie niemiecką bazę dwieście jedenaście. Nie udało się to, ale kolejna wyprawa Deep Freeze przyniosła prawdopodobnie oczekiwany skutek, gdyż zdetonowano nad bazą dwieście jedenaście bombę atomową. Wybuch atomowy potwierdzają współczesne badania warstw lodu oraz dokumentacja odnaleziona w argentyńskich archiwach wraz ze zdjęciem detonacji brytyjskiej bomby atomowej nad bazą dwieście jedenaście. Po tym fakcie i podpisaniu traktatu Grida z szarakami Amerykanie mają nieograniczony dostęp do Księżyca. Choć w tyle nie pozostali Rosjanie wraz ze swoją tajną okultystyczną organizacją Czarna Gwiazda. W dalszej części przejętej eksploracji przez Amerykanów szaraki udostępniły również magazyny żywności i hangary statków kosmicznych, które są obecnie używane i obsługiwane przez istoty ludzkie z Ziemi. Napisy obcych są widoczne na ścianach korytarzy łączących niektóre obszary obiektu. Odkryto również osiem zapieczętowanych skarbców. Informacje o zawartości tych skarbców nie przedostały się do opinii publicznej. Na Księżycu są tworzone przez cały czas sztuczne środowiska w celu pomieszania personelu wybranego przez rząd światowy. Andromedanie przewidują potencjalną populację na Księżycu wynoszącą sześćset tysięcy w oparciu o ilość trwających obecnie prac rozbudowy. Na Księżycu ma miejsce duży kontakt między frakcją porządku światowego a nieprzyjaznymi frakcjami obcych. czterdzieści siedem lat po drugiej wojnie światowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku imigrant z Bułgarii Władimir Terzycki wszedł w posiadanie jakiegoś niemieckiego filmu dokumentalnego opisującego specjalne programy uzbrojenia nazistowskiego V siedem. Tajne projekty V siedem były w rzeczywistości serią okrągłych samolotów badawczych opracowujących radykalnie nowe platformy broni, które mogłyby unosić się i opadać pionowo oraz latać z dużą prędkością i na bardzo dużych wysokościach przy użyciu nowego silnika implozji i innej energii elektrograwitacyjnej stosującej zasady konwersji, aby wytworzyć samowystarczalną siłę generowaną elektrostatycznie do zasilania pojazdu.
Takie silniki zostały wyprodukowane przez A E C, wielkiego elektrycznego giganta przemysłowych Niemiec, na potrzeby tego programu już w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Te urządzenia zasilające generowały własne pole elektrograwitacyjne, które neutralizowało naturalną grawitację Ziemi, w efekcie czyniąc je nieważkimi. Jakkolwiek brzmi to fantastycznie, ale na różnych sympozjach naukowych, co potwierdzała wielokrotnie Rauni Lena, na Księżycu trwa zaawansowane życie. Rauni Lena wspominała w wielu wywiadach, że widziała na własne oczy zdjęcia z Księżyca, który tętni życiem niczym Ziemia. Kilka zdjęć kupiła dla siebie, o czym powiedziała przed kamerą. Ale po jej śmierci wszystkie wartościowe rzeczy, które posiadała, zniknęły w tajemniczych okolicznościach. Jednak pozostawiła po sobie świadectwo, które z uwagi na jej status społeczny i jej pracę, którą poświęciła ludziom, należy traktować jak najbardziej poważnie, przynajmniej tak poważnie, żeby się nad tym grubo zastanowić. Z jej wydawnictw można się dowiedzieć, że Księżyc jest obecnie traktowany jako pierwsza linia obrony Ziemi przed możliwą inwazją złowrogich ras żyjących blisko naszego Układu Słonecznego. Dlatego buduje się na nim przy współpracy ze sprzyjającymi nam rasami kosmicznymi broń cząsteczkową, rozwija się technologię broni atomowej, działa plazmowe oraz broń stosującą antymaterię. Cały ekwipunek początkowo dostał się na Księżyc z bazy dwieście jedenaście. Po eksplozji atomowej nad bazą przejęto działania przy udziale szaraków, którzy wzbogacili naszą wiedzę o antygrawitacji o swoje doświadczenia. Do transportu używa się również do tej pory miejsc na Ziemi, które wykazują anomalie grawitacyjne. Zaawansowana technologia obcych związana z terraformowaniem jest wykorzystywana do tworzenia atmosfery na Księżycu, która ma umożliwić długie zamieszkiwanie. Proces ten jest długotrwały. W międzyczasie żywność jest uprawiana pod ziemią. Po drugiej stronie Księżyca natomiast znajduje się baza wojskowa. Wśród tak zwanych wiedzących naukowców mówi się o tym, iż powodem, dla którego ludzie widzą tylko jedną stronę Księżyca, jest projekt o nazwie Ciemna Strona Księżyca. Być może zespół Pink Floyd, tworząc płytę Dark Side of the Moon, chciał coś ludzkości przekazać, jakiś ukryty przekaz, może w pojedynczych słowach, złożonych w całości literach lub nawet na samej ścieżce dźwiękowej. Jest wiele płyt zespołów muzycznych, które ukrywają swoje przesłania, choćby w nagraniach do tyłu umieszczanych w różnych miejscach swoich utworów muzycznych. Wiedzący twierdzą, że na Księżycu znajdują się struktury o dużej masie, działające jako gigantyczne ciężary. Zostały zaprojektowane w strukturze Księżyca, aby zapobiec jego normalnym obrotom i znajdują się na obu biegunach.
Twierdzenie do pewnego czasu wywołujące uśmiech na twarzach i pukanie się w czoło, dopóki świat nie obiegła informacja w dwa tysiące czternastym roku, że potężna zapora wody zbudowana w Chinach spowolniła obrót Ziemi. Tak więc mamy przykład, który może potwierdzać teorię gigantycznych struktur umieszczonych na Księżycu w odpowiedni sposób, aby zatrzymać jego obrót w całości. Astronauci Apollo, którzy lądowali na Księżycu, nie byli dopuszczeni do informacji, iż już od ośmiu lat NASA ma tam kolonię. Technologia, która była wykorzystywana, określana była mianem ściśle tajnej i nieudostępniana niższym naukowcom ani też wojsku. NASA była wykorzystywana jako kurtyna, aby ludzie na świecie nie wiedzieli, co naprawdę dzieje się w kosmosie i, jak mówią plotki, nadal spełnia tę funkcję. Ponadto twierdzi się, że niektóre z największych umysłów naukowych na naszej planecie, które zniknęły bez śladu, zostały zabrane na Księżyc i na Marsa, próbując założyć zupełnie nowe społeczeństwo. Przyjeżdżali tam inżynierowie, architekci i ludzie z różnych środowisk. A co z artystami? Rozpuśćmy na chwilę cugle naszego umysłu według zasady dziesiątego z filmu World War Z. Wszystko jest możliwe. Słuchając tego wszystkiego, czytając i oglądając różne materiały, nie można przejść obok tego tematu jak zmyślonego przez ludzi chorych na zbiorową histerię. Wiemy dobrze, jaką rolę w życiu zwykłych ludzi odegrał portal WikiLeaks. Ludzie po kolejnych publikacjach tajnych dokumentów dowiadywali się, co tak naprawdę się przed nimi ukrywa. To WikiLeaks zainspirował Edwarda Snowdena do ujawnienia skrywanych przed ludźmi tajemnic. Dlaczego się to czyni? Dlaczego ukrywa się przed ludźmi prawdę, trzymając ich ciągle na stałym poziomie rozwoju umysłowego? Przynieś, wynieś, pozamiataj. Nie jesteśmy dziećmi i doskonale zdajemy sobie sprawę, jak prosta i prymitywna jest odpowiedź. Dokument, jaki trafił do sieci dzięki WikiLeaks, mówi o tym, że Stany miały tajną bazę na Księżycu, która została zniszczona przez Rosję. To jeden z wielu interesujących dokumentów, które sugerują, że na Księżycu dzieją się co najmniej dziwne rzeczy. Mówi on o tym, że amerykańska baza na Księżycu została zniszczona przez Rosjan. Na zakończenie cyklu o Księżycu z innej strony warto zapoznać się z mailem, jaki został wysłany od doktora Edgara Mitchella, astronauty Apollo czternaście, i doktor Carol Rosin, bliskiej przyjaciółki Wernera von Brauna, do polityka Johna Podesty. Dokument ten ujrzał światło dzienne dzięki WikiLeaks. Drogi Johnie, Ponieważ wyścig zbrojeniowy i wojna w kosmosie się nagrzewa, czułem, że powinieneś być świadomy kilku czynników, kiedy ty i ja będziemy planować naszą rozmowę przez Skype'a. Pamiętaj, pokojowo nastawiona rasa z kosmosu z sąsiedniego wszechświata pomaga nam uruchomić pozyskiwanie energii z punktu zerowego na Ziemi. Nie będą tolerować żadnych form militarnej przemocy na Ziemi ani w kosmosie. Następujące informacje zostały mi przekazane przez moją koleżankę Karol Rosin, która przez kilka lat ściśle współpracowała z Wernerem von Braunem przed jego śmiercią. Karol pracowała nad traktatem o zapobieganiu umieszczaniu broni w przestrzeni kosmicznej. Odtajniony obecnie raport może tylko przemawiać za tym, jak bardzo poważnie traktowano sprawę projektu A sto dziewiętnaście. Link do tego raportu z archiwum NASA znajdziecie w opisie.